Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku na kanale prowadzonym przez ludzi z pasją dla ludzi z pasją. E, na kanale, na którym jedyną zapłatą dla nas są lajki i nie znajdziecie tu żadnych sponsorowanych materiałów ani lizania dupy nieudolnym serwisom. Siemanko! <laughs>
Witamy wszystkich gorąco.
Dzisiaj frekwencja słaba, za to wczoraj w sobotę podobno w barach była dobra frekwencja.
O, pozdrawiamy nie, nieobecnych.
<laughs> No i, i, i nowy adept e, naszego teamu, e, który jeździ żółtym Renegade'em, niestety próbował ostatnio e, przepchnąć latarnię tylnym kołem. No i niestety tego Canama nie zobaczycie już na naszych odcinkach, za to e, niedługo będzie na O L X jako bezwypadkowy. <laughs> Nie no, żartuję. Eee, prostuje mu się rama, na Bieszczady będzie gotowy za tydzień.
Miał, miał żółtego,
Podobno będzie, podobno będzie lepszy na trawersach, bo wygięty w banan podobno lepiej chodzi. <laughs> Lepiej się trzyma zbocza.
miał żółtego i chciał zrobić z niego banana.
No, <laughs> miał żółtego chciał zrobić z niego banana i mu wyszło. Proszę zobaczyć ten kunszt po e, poligonie.
Po Pietrowsku, proszę, co robi?
Tu. Zawsze omijał, zawsze omijał tą, ten zjazd. Ale nie teraz, nie teraz, nie, nie, nie.
Miał.
Przy...
Takie tam góreczki to już nie góreczki.
Przyszły Sonic.
O, o.
<laughs>
Pietrowsko to jest taka szkoła, że tam już teraz nie ma bata.
Ta. No.
No my przyjeżdżamy i tak. A, no to jest ten dół. To ognisko.
Rafał, co, Rafał, co się dzieje?
Ogni, ognisko.
Rafał, co się dzieje?
Co? I to, no jak to wszystko zarosło.
Za mało jeździmy, za mało jeździmy. Ewidentnie za mało jeździmy, jak zapominasz trasy nasze. Tą trasę robiliśmy z tysiąc razy już.
<laughs>
Aj, trzeba będzie tu z wszystkimi rozmowę przeprowadzić. Jeden nie przyjeżdża, drugi zapomina trasy.
O, coś się dzieje.
A ognisko gdzie?
No gdzieś tam przed Śremem zobaczymy, nie?
No.
Czy, czy w drodze powrotnej.
Jak wolicie.
Tam gdzie te, te ławeczki są, tam jest dobre miejsce. Tak, tak, tak. Raz jedną stroną, raz drugą.
No.
Teraz będzie przeprawa mała.
Teraz włączę na cztery właśnie. I L-kę.
O kurwa, tej głęboko to jest dzisiaj.
<laughs>
Dobrze, jesteś pierwszy.
Adam, przygotuj się na wyciąganie, kurwa. Tej kurwa, głęboko to jest w chuj.
Niepotrzebnie wjechałeś jeszcze, poczekaj. Jeszcze nie.
Damy radę.
Mówisz?
No damy radę, nie? No już, już się prostuje.
O, ludzie.
O kurwa, ale mnie zniosło, idźcie na prawą stronę. Tu jest kurwa bardziej na prawo. Mnie tu kurwa ściągło fuj na lewo. Widzisz, jaka to jest kolejna?
No uważaj ojciec, nie? Bo to ci powiem, żeby cię nie przewrócił się quad, bo to
No. No, mnie kurwa ściągło jak cholera.
powoli wjeżdżaj.
Kurwa, w papciach już mam kurwa wodę. Jebane buty.
No. Jakby się tu wywalił, to...
Idzie.
By się tu wywalił.
O, to tak. Tej, Rafał, ja tak widzę, że ty tak lubisz zawsze na jakimś wjeździe gdzieś tam.
Eee, minusem takich przejazdów jest to, że jakby ci się quad zrolował.
Ale... Ej, ja tego nie widziałem, bo tu było zielsko, a zobacz kurwa co to jest?
No.
Co?
No, dużo jest, dużo.
Jeszcze zaraz bym się wyjebał kurwa na bok.
No.
Ale tego, jakby się...
Ale by była oglądalność.
Ale jakby ci się quad zrolował na ciebie w takiej wodzie, to się topisz i nikt ci nie pomoże, bo we dwóch byśmy go nie podnieśli.
No.
Nie no, głowę by się mu podnieśli do góry, żeby mógł oddychać, nie?
To jest...
Masakra kurwa. Muszę ze, muszę ze snorkel założyć tutaj do kasku.
Dotąd była... Dokąd była woda? Dotąd była woda.
No.
No, tam w tym miejscu jednym, tam jest takie głęboko było. No jesienią już tu nie przejedziemy.
Nie, nie ma szans. Bez tydzień popadało, to tu nie przejedziesz.
Przecież, przecież ostatnio nie było tyle wody, kurwa, żeśmy to przyjeżdżali. A to było ile?
Ostatnio w ogóle tu nie było wody.
No.
Wreszcie jakaś atrakcja.
Jedno. To głęboko jest tej.
Nie, nie. Nie jest tak źle. Ale muł jest, muł jest, no. Ciąga. <clears throat> Do tyłu, do tyłu, Adam, do tyłu daj. Jeszcze, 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 żebyś wyszedł z tego i...
Trzeba cię wyciągnąć. Ładnie wygląda, tak nie? Tak jak, tak jak, taki, taki.
To masz wodę, umyj ręce. Idzie, kręcisz? Tym żółtym, nie? Żółtym.
Jak żółtym?
A którym?
No czarnym, out, in masz napis.
A, tu widzę. Czekaj.
Zaciągnąć ją musisz.
Wiem, ale on nie zmusi.
Ale smród! Podjedź. Dalej. Co cykasz, bobla?
Tak, to jest gnój, a nie woda.
A w drugą stronę przejdzie? Co?
E, wątpię w to.
Myślicie, że będzie głębiej? Co? Będzie głębiej?
Nie przejdziesz, bo i tak, musia, musiałbyś już szybciej wjeżdżać ewentualnie. E, to już jest koniec. Nie, on się na podłodze zawiesza.
Do tyłu!
<laughs>
Tam jest wyryte za mocno. Bo pociągnę do przodu, nie?
Nie rób nic. Zrób out. Nie, drugą. Dobra.
Tylko nie zgub mi chorągiewki.
To jest taka japa? Super.
Super. W gaciach nie ma wody?
Kurwa, właśnie, że nie tej.
Jest?
Poczekaj. O, dawaj. Wsteczny do tyłu jedziesz. Mogłeś ten napęd na cztery włączyć. O, dawaj. Napęd na cztery, jazda. Dobra, dobra, dobra.
Tu się wjebałem ja. Adam mnie wyciągał.
Dawaj, ojciec. Którą wybierasz stronę? Lewą czy prawą?
Jedź, jedź.
Ja nie jadę, bo ja, ja pierdolę, bo mnie ta trawa wkurwia, później wszędzie na włazi.
Laleczka.
Ale ostatnio się tutaj wjebałem.
Nie, tutaj to luz.
No ludzę, ludzę, ale...
Lewą stroną.
Dawaj.
<laughs> W drugą też? W drugą też?
No.
Chodź, ojciec. Tu jest głębiej, nie? Uuu.
No, tam już jest teraz wesoło.
A.
Tam się chyba wjebałem właśnie ja.
No ja teraz też.
No.
To co, kto mnie teraz ciągnie? <laughs>
Ojciec już ma brudną linkę, to niech cię weźmie.
Kurwa, kurwa, gorzej jak obydwoje się teraz wjebiecie. <laughs>
<laughs>
O kurwa, ledwo, ledwo.
Ledwo, ledwo, bo już jest rozryte.
<laughs>
Już tą drugą stronę, jakbyś wracał, już byś mogło nie przyjść.
Tak, już jest tak wyrąb wyrąbane, że...
Zrobiłem taką ładną kolejkę tam, że
<laughs>
to następny za tydzień wiedzie, to już nie trzeba kogoś po... Titanica trzeba wpuścić.
Ale zobacz, tutaj... <laughs> Tutaj trzeba puścić. <laughs> Muszę to puścić. Ej, ale Rafał, jak ty się tu zakopałeś ostatnio, to wcześniej ktoś przyjeżdżał, a później już ty nie.
No.
I teraz to już nie ma opcji tu przejechać.
No, dokładnie.
Ja to ładnie taką zrobiłem, taką, takie na, na zasianie następnej tej perełki.
Tataraku chyba. <laughs> Się namęczy ten chłopak. <laughs>
Wracam na moją maszynę. <laughs> No dawaj. Dobra, nie wciągaj już.
Kania Mosiński musi być.
Taki ładny paseczek kanamowski zgubiłeś.
Ale jeszcze jest chyba ten z tego starego pana w tym. Tej, tej, tej! Tej, chodź no, wracam z powrotem!
Daj, najpierw, najpierw zwinę.
Stawiaj z powrotem! Stawiaj z powrotem.
<laughs>
No, a mogłeś to zrobić później, kurwa, jakby nie widział.
A myślisz, że co zrobię później?
A.
<laughs>
<laughs> Że lepiej jak wyglądasz. Ale jeszcze go ostatnio miałem, nie?
Nie?
Teraz jest okej, za mocno już wciągłeś.
Przyjedziemy następnym razem, to może będzie pływał gdzieś. Materiał to powinien pływać.
Nie, ja go tu nie zgubiłem, myślę.
Nowa seria.
I teraz, moi drodzy, witam was drugi raz na kanale, tym razem na kanale w kanale. <laughs> Na kanale Quadownia i kanale Mosińskim.
To jest ogólnie myjnia Quadowni.
Nie przechyli mnie?
No dawaj, nie sraj metą tej. Po poligonie to powinieneś chodzić jak pszczółka. Dawaj, nagram ujęcie z bliska. Tam nie! Tam nie! Tam.
A co?
Patrz. Tu już jak jest głęboko. Patrz. Tu jest koniec.
No.
Znaczy, jak się nie wkopiesz, to nie jest koniec, ale duże prawdopodobieństwo wkopania.
Nie da rady.
Kajtuś, dobre błotko dzisiaj jest? <laughs>
A ty? No właśnie.
No, zobacz tutaj, spójrz, synuś. Przygotowałem dla ciebie idealna konsystencja, taka jak lubisz. <laughs> Chyba że masz ochotę na jeszcze bardziej płynną, to jest tu.
A co?
Ululu. Ła, zobacz, jak czekolada wygląda. Ale jest lepsza niż czekolada. <laughs>
Mogę zrobić takiego kładę.
Co?
Mogę tak zrobić?
Możesz. <laughs> On to lubi. Zobacz, jak się uśmiecha. <laughs>